Bądź mą, strażnik miejski, level. A i tak nieważne. Siedź sobie w mieście Khorinis, pełniąc służbę. Oficjalnie pilnuj porządku i podnoś morale ludności. W praktyce wygląda to jednak tak, że wymieniasz się z innymi strażnikami miejscami od czasu do czasu, żeby widać było, że coś robicie oraz po to, żeby posłuchać, co tam ciekawego na mieście. Tu jakieś kasanie watrasa, tam stukanie młotem u Harada czy gadanie kupców. Oczywiście do portu żaden z was się nie zapuszcza, bo i po co? Co chwilę jest tam jakaś bijatyka, a żadnemu z was nie chce się ratować jakiegoś obdatusa, bo krzywo na kogoś spojrzał i teraz leży. No albo samemu dostać w mordę, bo pełno tam jakiś umowin. I tak mija czas. Wszystko było spokojnie do czasu, aż gruchnęła wieść, bariera padła i więźniowie zaczęli uciekać z kolonii górniczej. Niedługo po tym przybył na wyspę oddział paladynów i knechtów na jakiejś galerze handlowej. Myślisz, no nic, zawsze to jakieś wsparcie. Nawet nie zdążyłeś podrapać się po tyłku, gdy ich dowódca Hagen założył bazę w ratuszu, wykopując na zbity pysk zarząd miasta. W tym samym momencie jego przydupas niespełna rozumu Andrzej wbił do koszar i oznajmił, że teraz on tu dowodzi. Sędziów wyrzucili ze stołków i stwierdzili, że teraz oni hehehe mają większe pojęcie o prawie. O Adanosie, miej nas w opiece. Czujesz, wkrótce wejdą prawa inkwizycji. Dlatego lecisz do Dalona i dajesz 50 sztuk złota na ofiarę. Niby każdy w mieście wie, że mag ognia to pijawka. No i wszyscy śmieją się z Korbena, bo taki gorliwy, że prawie dom oddał zakonowi, ale ty natomiast w tych czasach nie masz zamiaru ryzykować. W międzyczasie ogłoszono stan wojenny i do miasta już można wejść tylko ze specjalnym glejtem. Chyba że jest się farmerem lub zbiera zioła dla mistrza Konstantina. No jest jeszcze taka skalna półka, o której nikt niby nie wie, ale co rusz ktoś z niej korzysta. Jeśli chodzi o farmerów, wypada tu wspomnieć, że część podniosła bunt, a Onar zatrudnił najemników do ochrony swojej farmy oraz pozostałych w jego okolicy. Wojna domowa na wyspie wisi na włosku, bo już jakieś małe potyczki się zdarzają. Niby nie może być gorzej, ale okazuje się, że połowę z tego oddziału, co przybył ze stolicy, wysłano na ekspedycję do Górniczej Doliny po magiczną rudę. Tak jakby wojna, którą przegrywacie, miała być rezultatem zbyt małej ilości magicznych mieczy, a nie małej liczby sił ludzkich czy też genialnych strategów. Niemniej chyba to ktoś też podłapał, bo straż przyjmuje każdego, kto jest obywatelem i chce się zaciągnąć do wojska. Dobrze, że ci niby obywatele z portu nie pomyśleli o zaciągu. Pewnie dlatego, że większość z nich za bardzo zajęta jest piciem na potęgę.
żeby pomyśleć o jedzeniu, a co dopiero o wstąpieniu do armii. Chociaż trafiła się czarna owca o imieniu Pek, który większość zmiany sprawdza, czy burdel działa w należytym porządku, testując przynajmniej raz dziennie jakąś dziewczynę. A co do mieczy, to Harada zasypano zamówieniami. Może to i lepiej. Przynajmniej nie musisz już łuchać. Jak mu jest źle. Mistrzowie waszego pięknego miasta to też niezły temat. Mówiąc temat, masz na myśli patologię. Weźmy takiego szanownego Konstantino. Człowiek uczony, alchemik. Czy tylko ciebie zastanawia, że facet zmienia czeladników jak rękawiczki i każdy z nich się zatruł jakimś ziołem albo miksturami? Na szczęście po ostatnim razie troszeczkę przystopował i nie zatrudnia nikogo nowego. No i dobrze, bo Bromor już narzekał, że mu nowi klienci znikają. Następnie mamy Torbena, facet pracujący i mocno wierzący. No nie ma się do czego przyczepić, ale przyjrzyjmy się, co tam się dzieje w jego najbliższym otoczeniu. Wszystko to jest ładne kombo. Jego siostrzenica Grita ma gadane. Niby ładna, jak się wypije odpowiednio. Niby przebiegła. Niejednego gościa potrafiła oszukać na swoją biedną postawę niewinnej dziewczyny. A jednak kasę ciągnie na lewo i prawo. Myślisz, że mistrz ma nadzieję, że ciągnie tylko pieniądze, a nie coś innego. I jeszcze czeladnik Torbena. To jest inna para kaloszy. Jeśli wierzyć plotkom, facet całą kasę, którą dostaje z pensji czeladniczej, wydaje w czerwonej latarni. Zadłużył się w dziewczynie z burdelu, gdzie co drugi ma z nią przygody łóżkowe. No nie wierzę, bo kto ufa kurwie wyznającej miłość. Dalej idąc mamy Bospera. Jest chciwy, to wiadomo, a nawet i sprytnie, jednak ma chyba problem z alkoholem. No bo jak wytłumaczyć się, do jego sklepu w biały dzień wszedł człowiek, wziął łuk i go ukradł. Bosper w tym czasie musiał przechylać kieliszek, bo zanim podniósł alarm, to facet schodził spacerkiem do dzielnicy portowej. Mateo cały czas przypomina ci skazanego z kolonii karnej, którego kiedyś widziałeś, jak to mu było. Grom, Gorme, Gromez czy może jakiś inny gonzo. W każdym razie nie masz na niego żadnych dowodów, więc siedzisz cicho. Facet miał nawet niezłą minę, kiedy skonfiskowaliście mu większość towaru i teraz ledwo ma na utrzymanie czeladnika i siebie. Ostatni jest Harad, chłop jak tąb, weteran wojenny i jedyny porządny kowal w mieście. Tylko jesteś ciekaw, dlaczego do tej pory nikt nie zadawał pewnych pytań. Facet nie chodzi do czerwonej latarni, nie ma żony, za to posiada czeladnika i zdaje się nie potrzebować innego towarzystwa poza nim. Być może nasz ukochany kowal nie jest taki dobry, jak nam się wydaje. Może Harad daje upust napięciu w jakiś inny sposób, grzebiąc prętem nie tylko w piecu. Od wysłania ekspedycji mija kilka dni, siedzisz sobie przy wschodniej bramie, Niedaleko ciebie stoi paladyn, z tego co słyszałeś to Lothar mu mówią i po jego wyglądzie już widać, że kodeks paladyna ojcem a pycha jego matką. Od dawna w mieście nie było nikogo bardziej wkurwiającego, nie licząc jednego gościa, który tak pieprzył głupoty szukając przyjaciół, że stwierdziliście, żeby skazanych rzucać do jego celi w celu torturowania ich przebywaniem w jego obecności. Plan nie wypalił, bo więźniowie po chwili tracili rozum i popełniali samobójstwo na każde możliwe sposoby. Nawet do ich zwłok nie przestawał gadać. No więc projekt nie przynosił żadnych efektów, więc tępe, znaczy tęgie głowy z dowództwa wpadły na pewien pomysł. Jeżeli on będzie przebywał na powierzchni, to ludzie chętniej i dłużej będą pracować w kopalni, byleby tylko z nim się nie spotkać, więc faceta zrzucili za barierę, żeby tam ludzi torturował. Nagle przez wschodnią bramę wchodzi jakiś obdartusz z kitką w stroju farmera. O, będzie ciekawie. Paladyn go zatrzymuje. Przedstawia się, gość próbuje zrobić to samo, ale paladyn ma to gdzieś. Przerywa mu i zaczyna robić wykłady, jakie to teraz mamy prawo w mieście i jak to tu działa. Nowy zaczyna pierdolić wywody, że smoki, armia orków i tak dalej, że musi pilnie porozmawiać z Lordem Hagenem. Widać, Lothar miał do czynienia z takimi idiotami i tłumaczy mu, że do dowódcy paladynów to tylko strażnicy. Nagle nowy zadał jakieś pytanie. Coś o pancerzu i już wiesz, w rycerzu Innosa coś pękło. Bo chwilę później słyszysz taki ból dupy, że na ułamek sekundy wszyscy zamarli. Paladyn wydziera się, że taki obdartus jak on to może zapomnieć o zbroi paladyna i żeby sobie nie żartował, bo jej nie dostanie. Nowy tylko wzruszył ramionami i poszedł dalej. Lothar też ruszył do górnego miasta. Natomiast zauważyłeś, Zały już jest purpurowy na twarzy. Już lubisz nowego, przynajmniej jest ciekawie. Później w ciągu dnia widzisz, jak ten gościu biega od mistrza do mistrza i stara się zostać czyimś czeladnikiem. Już wiesz, co się będzie działo, więc zamieniasz się z kumplem, żeby zobaczyć, jakie akcje odwali ten nowy. Facet unika zatrucia u Konstantina przy okazji przynosząc mu zioła. A Torben jest szczęśliwy, że gość otrzymał błogosławieństwo bogów. Akcja zaczęła się, kiedy wszedł do handlarza Matteo, a chwilę później poszedł do pokoju Gritty. Było słychać głośne krzyki i wrzaski. Matteo tylko stał przed drzwiami swojego sklepu i się uśmiechał. Po chwili facet opuścił dom z mieszkiem pieniędzy. Torben do tej pory był głuchy jak drewno, które obrabia, ale na dźwięk sakiewki obrócił się momentalnie. Coś próbował do nowego zagadać, ale ten go zignorował i poleciał do Mateo. Gosper zlecił mu pewnie przyniesienie skór z racji tego, że jego ostatni czeladnik zrezygnował. Podobno sam miał iść na polowanie.
Ale jak przypomniał sobie o akcji z łukiem, to upolował flaszkę gorzałki i znów zalał się w trupa. Kowal Harad już w ogóle rozwalił system, bo kazał nowemu facetowi, który muszę podkreślić chodzi w rajtuzach, przynieść topór Olka. Szczena ci opadła i długo zastanawiałeś się, czy kowal nie strzelił się młotem w głowę przez przypadek podczas pracy. Natomiast nowy jak gdyby nigdy nic wysłuchał kowala i wrócił po godzinie. Patrzysz i nie wiesz, co tu się kurwa dzieje. Faceta wyciąga z kieszeni olkowy topór. Co tu się kurde stało? Zastanawiasz się, jak mocno musiało przywalić ci słoneczko w dekiel, bo kiedy nowy wyciągnął topór z kieszeni, ta nawet nie zmieniła swojego rozmiaru. A co ważniejsze, nie masz pojęcia, jak taki łachmaniarz ubił orka. Za chwilę słyszysz zadowolony śmiech Bospera, a kilka sekund później jego ryk, że jak to chce być czeladnikiem u Harada, jak to jemu potrzebny tak zdolny chłopaki w ogóle. Już wiesz, że wieczorem znów wyjdzie zapolować na flaszki. Dość tego, na szczęście jesteś już po patrolu i udajesz się do koszar. Jeszcze dobrze nie przekroczyłeś progu, kiedy zauważyłeś KitKata, który wybiegł w pancerzu straży miejskiej. Co tu się dzieje? Facet jest kilka godzin w mieście, a już jest strażnikiem. Nie wiesz, czy się śmiać, czy płakać. W takim tempie pierwszy lepszy przybysz zostanie strażnikiem. W ciągu kilku najbliższych dni okazało się, że nowy jest niesamowitym konfidentem, lizodupem, detektywem, kowalem, eksterminatorem i chuj wie kim jeszcze w jednej osobie. No ale kurwa po kolei. Pek dostał zakaz zbliżania się do burdelu Bromora. Teraz siedzi wkurwiony w koszarach i kombinuje, jak tu udupić młodego. Kanthar został aresztowany za próbę wrobienia jakiejś dupeczki z targu. Przy zgłoszeniu Kucyk szczycił się tym, że on to w imię moralności zgłasza. Oczywiście nasz dowódca straży, inkwizytor Andre, stwierdził, że słowo gościa, który jest raptem kilka dni w mieście, wystarczy. Lengaru został aresztowany za kradzież. Kiedy Kitat go gonił, ja akurat obserwowałem całą scenę, popijając piwo na placu z szubienicą. A właśnie mogłem nie wspomnieć. Dla podniesienia morale na placu rozdawane jest za darmo piwo, którego jakość pozostawia wiele do życzenia. No ale jak to mówią, za darmo to i sól słodka. Obok można zapalić ciszę i pogadać z całkiem spoko ziomkiem. Chciałbym tu podać jego imię, jednak sam nie umiem go wymówić. Brzmi jak imię jakiegoś dżina z kufra czy innego dziadostwa. A nad tym wszystkim góruje Herod miasta, czyli w prostym języku tuba propagandowa, która powtarza jeden i ten sam komunikat cały dzień. Dalej mamy noclegi, również opłacone przez władzę. Tyle, że dzięki temu na ulicach jest mniej bezdomnych po nocach. A właśnie, omówiłem wam bycie konfidentem i lizodupem, natomiast nasz nowy strażnik miejski rozpracował również gildię złodziei. Mówiąc rozpracował, mam na myśli, że znaleziono ich zwłoki.
Znalazły się też różne fanty. Natomiast co cenniejsze rzeczy dalej nie wróciły na swoje miejsce. Najwidoczniej bandyci musieli mieć jakąś kryjówkę. Nowy zabił polne bestie na farmie Lobarta oraz okoliczne zwierzęta, patrosząc wszystko, czego tylko mógł się chwycić. Jeśli wierzyć innym plotkom, facet kopnął w dupę połowę najemników i rozpoczął eksterminację wszystkiego, co żywe i martwe w lasach i na łąkach po tej stronie wyspy. Nowy po tych wyprawach, gdy wracał do koszar, to jebało od niego krwią, potem na kilometraż w oczy szczypał. Doszło do tego, że nawet nasz inkwizytor kazał mu wypierdalać i spać gdzieś indziej. Młody zmienił tryb życia na nocny. Skóry sprzedał Bosperowi, a mięso upiekł nad ogniem w kuśni. Tyle z tym miał roboty, że Harad 2 dni w kuśni nie mógł nic robić. Więc siedział w domu z czeladnikiem. Tylko czeladnik jakoś dziwnie chodził później. A propos kuśni, to nowy koniec koców został czeladnikiem kowala i teraz wszyscy są wkurwieni, bo wszystkie swoje akcje robi po nocy, czyli wali w kowadło. Ostatnio jak wracałeś z burdelu, to go widziałeś, jak rozgrzany metal dwoma uderzeniami uformował w miecz. Tego dnia obiecałeś sobie, że będziesz mniej pił. Nawet bandyci nie mają lekko. Z tego co słyszałeś, muszą płacić facetowi procent od każdej rabowanej osoby, którą dopadły. Stojąc na placu świątynnym dowiedziałeś się też, że Bezimienny zaskarbił sobie sympatię magów wody. Dołączył nawet do jakiegoś kręgu Adanosa czy coś, ale nie interesowałeś się tym. Nowy wreszcie zdobył się na odwagę, aby wejść do górnego miasta i z tego co słyszałeś w koszarach zamienił słowo z lordem Hagenem i udał się do Górniczej Doliny jako posłaniec. Zanim to zrobił, spuścił omot Moemu. Wygląda na to, że facet zrobił sobie codzienny rytuał, w którym leje tego wykidają. Myślałeś, czy nie reagować, ale w sumie to już można powiedzieć dzielnica portowa, więc nie twój interes. Nareszcie nadeszło kilka spokojnych dni, a przynajmniej tak ci się wydawało. W międzyczasie wypuszczono kupca Kantara, a Sarę wyrzucono z targowiska. Do miasta trafił jednak kowal z Walmy Onara i kilku ludzi w czarnych kapturach, chyba jacyś fani in extremo. Jak oni wszyscy przeszli przez strażę bram, do tej pory pozostaje tajemnicą. Jednak nie jest tajemnicą to, że nasi strażnicy bramy to największa hołota, jaką straż ma do dyspozycji. Skurwysyny specjalnie szkoleni i wybierani najgłupsi z najgłupszych tylko stoją przed bramami. Nie jedzą, nie piją, tylko stoją i od czasu do czasu się miejscami zmieniają. Można śmiało ich nazwać najgłupszą jednostką straży. Taki Pablo prawie się do nich załapał. Jak przeszedł testy inteligencji, do tej pory pozostaje zagadką. Natomiast facet nie daje rady szczenie trzymać moczu. To go wyjebali z nami na patrol miasta i teraz szuka chuja do dupy i myśli, że jest nie wiadomo kim. Po wejściu do miasta tej niecodziennej zgraj krótko trwało, zanim podniesiono alarm, bo zabito paladyna. A do więzienia trafił momentalnie kowal z Warmy, który akurat był w pobliżu. Zastanawiasz się, jak niby on mógł zabić ubranego w pełen rynsztunek paladyna.
Chyba każdy by widział, jak facet podchodzi i przebija go mieczem na wylot. No ale nasi genialni słudzy, a może raczej inkwizytorzy Innosa nie potrzebowali nic więcej jak słowo jakiegoś zarządcy, którego nawet nie było na miejscu zbrodni, żeby biednego faceta zakuć w kajdany. Taki to teraz mamy wymiar sprawiedliwości. W przeciągu następnych kilku dni zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Zaginieni ludzie powrócili, włącznie z czeladnikiem Torbena i jego ukochaną. Torben skakał z radości na widok czeladnika, tak samo jak i połowa dzielnicy portowej z przybycia prostytutki. Tak jak usłyszał nowinę, to prawie podskoczył i jeszcze tej samej nocy stawił się w burdelu. Pewnie kilku z was zastanawia się, skąd to wiem. Ano bo sam tam byłem. Później za karę zostałem wysłany na patrol, żeby zobaczyć, jak się Lobart trzyma, bo po tym ataku kamiennego monstra facet zażądał regularnych patrolów na swoją farmę. Poszedłem tam od niechcenia z innym strażnikiem. Po drodze mieliśmy postój na buteleczkę wina, które jak wiadomo nigdy nikomu nie zaszkodziło. A następnie dotarliśmy do celu. Lobart jak to farmer narzekał na wszystko wokół i gadał w sumie o wszystkim i o niczym. Po wypiciu z nim butelki wina rozweselił się, chociaż niedługo to trwało, ponieważ jego żona momentalnie zdzieliła go patelnią. Strzał był tak mocny, że patelnię złamała. Myśleliśmy, że chłopa na miejscu zabiła, na szczęście, jak sama powiedziała, ta patelnia była stara, więc nie było szkoda. Chwilę później Lobart się ocknął i chwytając cię za łeb powiedział, że więcej ze strażą nie pije, bo za mocne trunki mają. Zamieniliśmy kilka słów i już mieliśmy wracać, kiedy nagle ziemia się zatrzęsła, a z oddali dało się słyszeć wrzask. Było to słychać spoza farmy, więc w sumie was to nie obchodziło. Może to te czarne dresy w jakieś gry się bawią. Ostatnio jest ich tu więcej niż polnych bestii. Jednak nie zaczepiają nikogo, więc w sumie macie ich gdzieś. Wracacie do miasta. Chwilę po was przez bramę wchodzi KitKat. Cała jego zbroja jest podziurawiona i brudna. Tucze jeszcze się na nim trzyma. Już wiesz, że będzie imba na pół miasta, więc szykujesz kolejne winko, które jak wiadomo nigdy nikomu nie zaszkodziło i obserwujesz, co się będzie działo. Nowy od razu bierze ostry skręt w prawo i leci do Lorda Hagena. Widzisz, jak chwilę później wychodzi caluśki w śniącym pancerzu paladyna. To by się Lothar kurwa zdziwił, jakby go teraz zobaczył. Pewnie się w grobie przewraca na tym etapie. Chociaż cholera, czekajcie. To chyba pancerz Lothara. Bo widzisz tą zajebistą dziurę nieudolnie zaklejoną blachą. Pomyślałbyś, że paladyni to święci rycerze, inkwizytorzy pierdoleni, a jak przychodzi co do czego, to rabują zmarłych. W takim wypadku Lothar się na pewno w grobie przewraca, tylko że goły hehehe. W sumie można by to pod kradzież pociągnąć, no ale jeśli zbroja paladynów pozostaje w rekach paladynów, to to nie jest kradzież. KitKat tymczasem bierze rozpęd i leci do Harada. Ten jak go zobaczył, to łopanie. Na kolana klęknął i się pobeczał. Bezi musiał go podnosić z ziemi.
bo facet nie chciał wstać. Zamienili kilka zdań i kowal momentalnie wyciągnął z nie wiadomo skąd miecz nasycony rudą. Chyba znów za dużo wypiłeś, bo paladyn wziął miecz i nagle pojawił się on na jego plecach, ale gdzie podział się tamten poprzedni, to nie masz bladego pojęcia. Nigdzie na jego ciele nie było nawet minimalnego wybrzuszenia. Facet powiedział, że leci miecz zakonsekrować. Jeśli cię pamięć nie myli, takie rzeczy robi się w klasztorze Innosa na wyspie. Jednak młody poleciał w kierunku burdelu Bromora. Chuj to wie. Może przepisy się zmieniły od ostatniego razu, jak czytałeś w księdze. Nawet w sumie nie miał już za bardzo co robić w mieście, więc wypierdolił na obrzeża. Z tego co słyszałeś, facet eksterminował wszystko, co żyje wokół miasta oraz farmy Onara. Strażnicy mają w to wyjebane. Natomiast najemnicy mają wielki problem, bo za bardzo nie ma co robić. Chociaż z tego co słyszałeś, kilku tych durniów poszło do górniczej doliny napierdalać się ze smokami. I dzieci. Po pierwsze to te przerośnięte jaszczurki nie istnieją. A po drugie nawet jakby istniały, to takiego zwykłego człowieka wpierdalają naraz kłapnięciem gęby. No ale tak to jest, jak się ma mózg zlansowany przez bagienne ziele. Czasami to ci się wydaje, że sam Lord Hagen jest spizgany jak świnia. Mniejsza z tym. W mieście trochę morale podupadły, ponieważ Watras zniknął z placu i nie miał kto głosić kazań i leczyć ciężko chorych. Bo jak wiadomo, Konstantino niby alchemik i uzdrowiciel, ale jak przychodzi co do czego, to wszystkich do Watrasa odsyła. Magia to też jest taka pojebana dziedzina. Weźmy na przykład to, że zwykły zwój leczenia potrafi uleczyć 20% życia. No ale jak taki mag wody wystawi nad tobą ręce, to nagle czujesz się jak nowonarodzony. I nie ubliżasz tutaj Watrasowi, bo staruszek zawsze pomocny i bezinteresownie niesie pomoc, no i od czasu do czasu zainteresuje się biedniejszymi. No ale weźmy na przykład takiego maga ognia Dalona. Jak potrzebujesz leczenia i nie masz kasy, to możesz zapomnieć. Jak potrzebujesz błogosławieństwa i nie masz złota, to nic nie może dla ciebie zrobić, bracie. Chociaż niewiele więcej się należy spodziewać po współbraciach Inkwizycji. Ty dalej siedzisz i patrolujesz swój rewir. Młody dalej lata jak popaprany od lewej do prawej, z boku na bok, tu Watras, tam Adre, a dalej darmowe piwo. Wreszcie znowu wybiegł gdzieś z miasta. Mija kilka dni i znów wraca. Tym razem kilka minut po przejściu przez bramę wasz okręt handlowo-ratunkowy znika na horyzoncie. W mieście panika. Wszyscy wyobrażają sobie najgorsze, bo przecież ostatnia droga ucieczki właśnie odpłynęła, a oni nie wiedzą, co zrobić. Ty natomiast opowiedziałeś swoją historię. Nasza inkwizycja właśnie wybiera się do Górniczej Doliny, a ty z kilkoma strażnikami do burdelu Bromora. Tam będziecie stawiać opór orkom. Co się będzie działo dalej, nie masz pojęcia. Ale burdel padnie ostatni. Trzymajcie się tam na tym kontynencie.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.